W Miejskim Domu Kultury Batory odbył się wernisaż wystawy o nazwie Tatrzańskie wariacje, składającej się ze zdjęć autorstwa Krzysztofa Strzody.
Ja w górach bywam już od wielu lat, także w tej chwili częściej szukam kadrów. Kiedyś chodziłem po górach, przy okazji fotografowałem, już od przynajmniej 10 lat jest na odwrót, czyli fotografuję, a przy okazji chodzę po górach, czyli właśnie szukam tych kadrów, które potem spróbuję przelać na papier, w postaci fotografii, jako pewna forma po prostu mojej ekspresji.
Prace nad zdjęciami wchodzącymi w skład wystawy trwały przez 4 lata. Pierwsze z nich zostały wykonane blisko 8 lat temu.
Ja od 2012 roku wymyśliłem sobie taką właśnie fotografię tatrzańską. Przemieszczałem się co roku w inne miejsca za zgodą Tatrzańskiego Parku Narodowego, bo też miałem taką zgodę na poruszanie się poza szlakami. I akurat ten cykl obejmuje fotografie wykonane w latach 2012-2015.
Zdjęcia Krzysztofa Strzody w odróżnieniu od prac wielu innych fotografów pejzażu są utrzymywane w stylistyce czerni i bieli. Jest to ze strony autora odniesieniem się do wyobraźni odbiorcy.
Ponad 10 lat temu zdecydowałem się skupić bardziej na fotografii właśnie monochromatycznej, czarno-białej, przelać te moje ewentualne ekspresje na czerń i biel, pozbawiając je poniekąd koloru. Ja tak mówię, że jeżeli ktoś chce w moich fotografiach zobaczyć kolor, to po prostu musi je sobie wyobrazić. Po to, żeby właśnie poruszyć bardziej wyobraźnię, skupić na kadrze, na kompozycji, na układzie, na jakimś wrażeniach, które są w nim ukryte, a kolor odciąga często od tego. Widzimy w kolorze i często traktujemy te zdjęcia jako takie normalne, tak.
Wystawa Tatrzańskie wariacje w Miejskim Domu Kultury Batory dostępna jest do 1 marca.